Zajebiście, kurwa, ciemna strefa, R P K, R P K, wjazd na banie, yo, a. Wchodzę do studia, kominiarze już czekają znów tu.
Wal, wal, wal.
Dobra.
Potem opowiesz.
Hmm. Przynajmniej nie czułem ogórków.
Pytanie o paktofonikę. Kto tak naprawdę nauczył beatboxować Magika?
Był taki jeden. E D F, D J Puławski. Kuźwa, sam się uczyłem beatboxu. Wiesz, już mam swoje lata, więc trochę pamięć mi już zawodzi. Ja się nie uczyłem przez tego, który nauczył Magika beatboxu. Powiem szczerze, to jest trochę też mocne pytanie, ze względu na to, że człowiek już nie pamięta, tak? Ale w myślach mam twarz tej osoby i wiem, że w filmie, co był nagrany ten film, to ten był taki młody chłopak, kombinator, który tam na, nawijał e, beatbox.
No.
Pamiętam wtedy on nawiza, nawijał jeden taki super kawałek, jak sobie przypomnę, <clears throat> bo nie pamiętam, kto to nawinął, nawijał.
Ale to, to, ale to możesz nawinąć to tak dłużej, żebym...
Popatrz, o, popatrz. Popatrz, popatrz. Coś takiego było, pamiętam.
No.
F F one, F two, F F F three.
<laughs> Swój ziomek.
No. Mój ziomek, mój ziomek. Nie kręć tego.
Dobra.
To się kręci, jak jest włączone. Wiesz, ile kosztuje? Nie kupisz już tego.
No i do mnie to doszedło. Wywalimy, tak?
Zdrowie.
A jak? Zdrówko.
Chuj, jakoś wlazło.
Kurwa, ale powiem ci, po tym spirytusie to już banie trochę chwieje.
No kurwa. Dobry jest, ale fajnie wchodzi i człowiek się nie czuje tak, no.
Dobra, pytanie. Co sądzisz o polityce uranu w Kazachstanie?
O kurwa, ciężki trochę temat, szczerze powiem tak.
No to go rozwiń.
No dobra, rozwinę to, rozwinę to tak. Tam jest wojna. Bebe.
Mhm. E B B, E B B B.
E, naprawdę ludzie różne zjawiska widzą na świecie. Ja bym po melanżu, jak wracaliśmy, wiesz, trochę byliśmy wcięci, ale było widać z daleka, jak wracałem, jak, jak wiesz, gdzie jest moje osiedle, nie?
No to co widziałeś? No.
I się tam idzie tam w pola.
To ja pamiętam, kurwa, nagle wielka, tak ogromna kula była, pomarańczowa, ale to duża, nie?
To nie było słońce? Może już wracałeś rano.
Nie, słońce, słońce, kurwa, ma roz... Ma, jego średnica jest milion razy Ziemia. Kuźwa, ja, ja człowieku z fizyki kwantowej mam szóstkę.
O kurwa.
To ty nie, nie wkręcisz mnie. Nie, naprawdę widzieliśmy coś z daleka, tak?
No.
Coś się przemieszczało. No i kurwa mówimy tak, jak pójdziemy do domu i to powiemy, to pomyślą, że kurwa się czegoś naćpaliśmy, nie?
Ja. No, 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 wiadomo.
Ale się okazało, że dużo osób ode mnie z dzielnicy widziało to przez okno, to samo.
No.
Dlatego mówię, jeżeli ktoś widział jakiś spodek czy coś, jeżeli, powiem szczerze tak, jeżeli ktoś nie wierzy o tym, że sami jesteśmy na tym świecie, to niech się zakopie kurwa żywcem. Bo na pewno są cywilizacje gdzieś tam, bardziej inteligentne osoby, tak.
No ta, no wiadomo, wszechświat jest duży.
No sami nie żyjemy, co?
No jasne, że nie.
My jesteśmy, wiesz czym? Mamy te planety, tak, jesteśmy w układzie. Jakby Ziemia pierdolnęła, wybuchłaby, to byśmy byli jak flash na galaktyce. Błysk tylko.
Flashbacki i te sprawy, no.
Tak. No takie dziwne zjawisko, no bo ja mam też znajomych w Darłowie, mieszkają.
No.
Oni tam nad morzem są, no oni mają kilometr nad morzem i też melanżowali, widzieli czarną kropkę. I też nie wiedzieli, co to jest. Chuj wie.
Czarną kropkę?
Tak, czarną kropkę. Czarną kropkę widzieli na tle morza, wiesz. Opisywali mi ją. Była przez minutę i znikła. No to wiesz, no to jeżeli ja coś tam widziałem, no to przecież im...
No ta.
Ty możesz lecieć do Londynu i lecąc do Londynu samolotem, patrząc przez okno, możesz zobaczyć też coś dziwnego, jakieś zjawisko, tak?
No.
Tylko większość to uważa, że o, bo widziałem kulę jak leci, tak?
Znaczy, ale to wiesz.
Bo była burza, tak? I...
No ale jak lecę do Londynu, do, tam na swoje uczelnię, do Hogwartu, to wiesz, <laughs> kurwa.
To ten... No.
Nie patrzę zbytnio przez okno, wiesz.
Patrz, bo czasami może, może czasami...
Wolę się przespać.
Bóg wie, no. Ale z tym U F O, no wiadomo, że jedni robią fikcję, to tamto, też jak druga przecież Rzesza, tak?
No.
Niemcy też przecież, kurwa, robili eksperymenty. Nikt nie wie, kurwa, jakie eksperymenty. Tak jak z tym dzwonem pierdolonym.
Tego to nikt nie wie.
No. Więc nie, nie możemy stwierdzić, tak? Jeżeli nas e, obserwuje, przylatuje inna cywilizacja pozaziemska, to znaczy, że obserwują nas, sprawdzają.
No.
Bo talerz, talerz, bo niby U F O, tak? W fizyce kwantowej polega na tym, że talerz w próżni, a w kosmosie masz próżnię. To lecisz jak bomba atomowa. Ale jak masz powietrze, przyciąganie ziemskie, to talerz już opór robi, zgniata go do środka.
Kurwa, ciężkie rzeczy, powiem ci.
No to ja bym ci to rozpisał, tak jak mam profesora od fizyki kwantowej, że on nam udowodnił, że koło to jest kwadrat. I na odwrót. Nie, no to niemożliwe, no przecież koło to jest koło, tak? A kwadrat to jest kwadrat.
No.
Ja ci mogę to udowodnić, ale byś musiał ze mną cztery godziny posiedzieć na tej fizyce.
Aż tyle?
No, bo tyle się pisze.
Dobra. Co, walimy?
Dobra. Muszę zmienić buty, bo się grzeje.
Dawaj.
I każdy się pyta, jak ty to kurwa <laughs> robisz?
Magikiem jesteś, kurwa, jeszcze chyba na dodatku.
Jestem leworęczny.
A, a nie, a nie powiedziałeś, jak, jak się ciebie pytałem.
Masz reggae. Reggae.
Kim ty jesteś, to nie powiedziałeś, że magikiem jesteś.
Nie jestem magikiem.
Masz kielona. Pyta dla ciebie.
Nie róbcie dzieci tego w domu.
Standard. <laughs> Dokładnie.
No.
Nie powtarzajcie naszych błędów.
Właśnie. Trzy, dwa, dwa.
Cztery.
O kurwa. Przez nos mi przeszło.
Powiem ci, że to...
Że to było takie trochę ciężkie, nie?
Ale weszło.
Jakbyś ołów z Czarnobyla napierdalał.
Ołów z Czarnobyla?
Ja sobie zapalę.
No kurwa, stary.
Nie, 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 nie.
Kwiecie dobrze już chyba, co?
Ej, widać coś po mnie?
No co ty?
No i właśnie o to chodzi.
Tylko jesteś czerwony z lekka, ale bo tu ciepło jest.
Jakbyście chcieli fani, to mam takie fajne płytki dla was. Weź no.
A co na tych płytkach jest?
Tak. Nie, to są czarne płyty.
Dobra. Dawaj, pytanie jest.
No właśnie.
Dlaczego mieszkasz w garażu?
Dlaczego pytanie, dlaczego mieszkam w garażu? To był garaż. No jedni uważ- u- uważają to, że mieszkam dalej w garażu. No tam jest...
Kiedyś tam były drzwi wjazdowe pewnie, tak?
Nie. Yy, zaczynały się, ci powiem, od drzwi, tak do tej kolumny. Otwierało się, miałem fajną przestrzeń.
No, no, no.
I też miałem komputer, wszystko to tamte sprawy, tak. Ale najgorsze było, że muchy wlatywały komary, a potem w nocy tłucz do trzeciej rano, tak?
No.
Dlaczego to jest garaż? To był garaż, teraz się zrobiło z tego potężne studio, w którym ja mogę, mam ciszę, spokój, tak? Siadam na komputer. Ja czasami jak już zwariuję, to podłączam sobie wielkie kolumny i tworzę muzykę. Jest pełno styropianu. Nie jest ten styropian po to, bo tutaj mam jedną połówkę ściany. Mam raz, dwa i trzy, tak?
No.
I chodzi o to, że żeby dlatego, bo no wiadomo, w lato to daje to filtrację, czyli jest zajebiście, jest chłodno, tak? Wchodzisz jak do lodówy.
No.
A w zimę powinno przyjmować ciepło. Ja po to styropian zrobiłem, bo styropian wygłusza. Ja ci mogę włączyć w tym momencie wzmacniacz, estradowe głośniki, które tam mam. Mogę tu tłuc ci basem, tobie będzie coś tutaj dudnić, a mój tata dwa pokoje dalej, nic, nic.
Nic nie słyszę.
Po to wytłumiłem, bo szczerze powiem to tak, naprawdę to był garaż. Tu,
Tu właśnie w tym miejscu to teraz pijemy, stał samochód.
tu, tu w tym, tym miejscu, co pijemy, stał samochód. Samochód, który czeka już na mnie.
A twój samochód?
Tak, mój. Garbus z sześćdziesiątego szóstego roku. I on się tutaj mieścił, mój komputer i mikser.
Czyli taka trójca w sumie.
No w sumie trójca, tak.
No.
Poczekaj, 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 no. To była trójca. No ale że ja nie mogłem wytrzymać, powiem szczerze tak. Dlaczego garaż? Ja nie mogłem wytrzymać na blokach. Dla mnie bloki to było więzienie. dwadzieścia cztery na dobę słyszałem jakieś hałasy albo coś w tym stylu, tak? Sprzęt przecież, no weź te wielkie kolumny wsadź do bloku. Wsadź to na drugie piętro.
No ciężko.
Kolumny, wzmacniacz, wszystko. Weź to ściśnij. Człowiek to waliło mu na łeb, tak? Dlatego do taty się przeprowadziłem, bo ja całe życie mieszkałem w blokach i przeprowadziłem się na wieś.
No.
Tak jak z, z wsi wszyscy są do betonowych lasów się przeprowadzają się, tak?
A jak? Tak jest.
I mówią tak, przeprowadzam się do miasta. Mówię, nie mówi się miasto, tylko betonowe lasy. Nie rozumią tego pojęcia, bo młodzi to nie rozumią, ale okej. Przeprowadziłem się tu do ojca. Mam spokój, ciszę i powiedziałem ojcu, tato, trzeba tu przebudować i zrobić drzwi. To był pokój.
No.
A to, że jest garaż, możecie nazywać, że to jest garażem, bo to jest wielkie, to jest na samochód.
No.
Mogłem, wiesz, mogłem tak, położyć sobie tutaj płyty, wszystko tak, kurwa, wszystko. Ale po co? Lepiej niech będzie klasycznie retro.
No. A jak? Dawaj, walimy. Dawaj, walniemy. Na szybkości.
Ogień, daj mi ogień.
Samolot, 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 samolot.
Niezła demonstracja.
Ja byłem młody, to tańczyłem breakdance. <laughs> I chuj. A wiesz o tym, co się sztacha, aż jest sto razy gorsze niż papieros?
Nie zgadzam się z tym.
Dlaczego?
Bo tak.
Nie.